Witajcie ponownie w cyklu Wytrwały Wygrywa Wysokie Wygrane. Dzisiaj wysoka wioślarka Paulina Chrzanowska. Witam Cię, Paulino.
Dzień dobry, witam.
Na dodatek bardzo utytułowana w sezonie dwa tysiące dwudziestym zdobyłaś siedem medali Mistrzostw Polski. pięć złotych, jeden srebrny, jeden brązowy. Czy Ty możesz o sobie powiedzieć, że to był najbardziej udany sezon w Twojej dotychczasowej wioślarskiej karierze?
E, tak, to mo- mogę zdecydowanie tak powiedzieć, że to był mój najlepszy e, sezon. Mimo tego, e, że była pandemia, siedzieliśmy wszyscy w domu, w domu, trenowaliśmy wszyscy jakby tylko na ergometrze. E, śmiało mogę powiedzieć, że był to mój najlepszy występ. No jednak te siedem medali, które już wisi u mnie w pokoju, e, jest, można powiedzieć, takim zwieńczeniem tego sezonu, że jednak ta cała praca w tym sezonie została wykonana.
Ale te medale nie wiszą w tym pokoju, w którym teraz siedzisz, bo Ty teraz jesteś w Wałczu, z tego co wiem.
Tak, jestem w Wałczu, jesteśmy, w sobotę zakończyły się konsultacje, teraz mamy obóz do dwudziestego drugiego jeszcze. Konsultacje też przebiegły dosyć dobrze, małe życiówki się pojawiły, więc jest pozytywnie.
Mówisz o konsultacjach i młodzieżowej. Czy też już patrzysz gdzieś tam na koleżanki z kadry seniorskiej?
Na razie zostaję w kadrze młodzieżowej. Wiadomo, że każdy ma zapędy, żeby startować do kadry seniorskiej, ale na razie moim jakby zadaniem jest kadra młodzieżowa i do tego na razie dążymy, żeby się utrzymać i żeby wykonywać tutaj robotę.
Mam wrażenie, że w tym sezonie do pełni szczęścia to tak naprawdę zabrakło tylko medalu młodzieżowych Mistrzostw Europy z Duisburga, bo ta wasza ósemka, w której płynęłaś w finale A, do samego końca walczyła o medal. Tam było bardzo ciasno między pierwszym a czwartym miejscem. Ostatecznie do brązowego medalu zabrakło wam nieco ponad sekundę. Duża złość była wtedy w tobie i w koleżankach?
Nie, no myślę, że nie było złości. Na pewno był te, mimo tego, że nie udało się zdobyć tego brązowego medalu, czy nawet wyżej, myślę, że to był bardzo dobry występ w naszym wykonaniu. Sprzedałyśmy się jak najlepiej. Cała praca, jakby, którą wykonywałyśmy przez całe wakacje w Wałczu, zaowocowała i Myślę, że, w, że nie było żadnej złości, tylko radość. No, no i wiadomo, no pojawił się ten smutek, że jednak nie ma tego medalu, no ale myślę, że każda była z nas zadowolona, że w ogóle mogłyśmy się ścigać z czołowymi osadami i walczyłyśmy do końca, więc ja jestem bardzo zadowolona z naszego występu i myślę, że dziewczyny z, z ósemki również.
A co dalej z tą ósemką? Pytam trochę w kontekście tego, że ty, ty jesteś tak wszechstronnie uzdolniona trochę. I w krótkich wiosłach zdobywasz medale, i w długich wiosłach się spełniasz. Ty już jesteś sprofilowana, czy na razie te drzwi do wioślarskich możliwości zostawiasz otwarte?
Ja jestem otwarta i na krótkie, i na długie wiosło. Jakby nie zamykam się, czy to lewe, czy prawe. Po prostu tam, gdzie trener mnie widzi, ja po prostu siadam i staram się po prostu pokazać jak najlepiej. I, a co do ósemki, myślę, że w tym roku też trener tutaj kadrowy ma jakieś plany na pewno, żeby zbudować. Nie wiem, czy będzie to dokładnie taka sama, taki sam, taki sam skład, czy też może trochę inny. Teraz też doszło kilka młodych dziewczyn, które też bardzo dobrze zaprezentowały się na konsultacjach, też mają potencjał, więc myślę, że może być to też mocniejsza grupa w przyszłym, na, na przyszły sezon.
Ja się w ogóle zastanawiam, Paulina, jak ty trafiłaś do wioślarstwa, bo ty pochodzisz z Nakła i wydaje mi się, że w Nakle jest wiele innych, bardziej popularnych dyscyplin sportu niż wioślarstwo. Jak to było w twoim przypadku?
W moim przypadku wyglądało to tak, że y, ogólnie od małego jestem jakby w tym świecie sportowym. W Nakle, w szkole chodziłam.
A skąd się tam wzięłaś w tym właśnie świecie sportowym od małego? To rodzice też, tata na przykład? Bo jak tak patrzę sobie na tatę twojego na zdjęciach, bo twoja, twoja rodzina cię bardzo wspiera i kibicuje ci podczas wszystkich regat, gdy tylko może być, to twój tata ma taką sylwetkę, jakby trenował coś kiedyś.
Nie, nie, nic nie, nic nie trenował, ale jakby grał ze mną w piłkę, więc to były jego jedyne treningi.
O.
<laughs> Więc po prostu ja byłam takim ruchliwym dzieckiem i na każde S K S jakieś lekcje takie dodatkowe W F u, czy, czy też właśnie na jakieś zawody, to na, na każde zawody pani od W F u mnie pchała i tak właśnie trafiłam na zawody, które były organizowane w Ślesinie i, i był tam mój pierwszy trener, Patryk Glaza, i właśnie to on tam mnie zauważył i jakby zaprosił mnie na moje pierwsze treningi w Bydgoszczy i w ogóle jak jechałam na pierwszy trening, to myślałam, że to wioślarstwo to jest tylko ergometr, a jak trener mi powiedział, że zejdziemy na wodę, na łódkę, to ja tak się zdziwiłam lekko, <laughs> bo nie wiedziałam, że to tak wygląda i trochę byłam przestraszona tym faktem. No ale okazało się, że bardzo mi się spodobał ten trening. Był, no jak na te początki, był bardzo ciekawy i tak zostałam w sumie w tym.
W wioślarstwie można się zakochać.
Dokładnie, można. No nie ma, nie ma nudy. Jest sezon zimowy, jesteśmy na ergometrze, jeździmy w góry, potem przychodzi schodzenie na wodę, startujemy i na jedynkach, i na dwójkach, na czwórkach, na ósemce. Jest ta róż, różnorodność, więc można się zakochać, nie, na pewno się nie nudzimy, więc
Bardzo Ci dziękuję, Paulino. Jesteś przykładem na to, że można osiągać sukcesy i być najbardziej utytułowaną wioślarką klubu, bo to Ty masz najwięcej medali w tym sezonie mistrzostw, o których mówiliśmy na samym wstępie, nie wiedząc na początku przygody z wioślarstwem, że ono się odbywa na wodzie. Zdarza się tak. Bardzo Ci dziękuję. Paulina Chrzanowska, multimedalistka Mistrzostw Polski, pięć złotych, jeden srebrny i jeden brązowy medal, była naszym gościem dziś. A my widzimy się z kolejną bohaterką czy bohaterem. Jeśli będziecie chcieli się przekonać, to bądźcie z nami znów we wtorek o osiemnastej. Dziękuję, Paulino, i pozdrawiam Cię do Wałcza.
dziękuję bardzo, do widzenia.